I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why.
No dobra, to co? Zaczynamy. Witam się z Wami, słuchajcie, na kanale. I dzisiaj mamy, słuchajcie, haul. Haul z kuchni, tak jak stoję. Telefon jest pod ładowaniem, dlatego też nie było wycieczki po sklepie. Ja się może rozbiorę. I byliśmy w trzech sklepach. Jakoś nie mogę się skupić. Dobra. Mówiłam Wam, że planuję zmienić rower, a tamten jako tako doprowadzić do ładu, że właśnie jak ktoś przyjedzie, żeby można było jeździć, więc dzwonek. To był dzwonek kupiony w Action. Groszowe sprawy około 6 zł. Ten zestaw kupiliśmy w Julii za 10 zł. Szymek będzie w wolnym czasie tam konstruował, doprowadzał go do ładu. Mamy też baterię, całą taką pakę, też w Julii za 20 zł. W Action żeśmy kupili dętki na zapas. I słuchajcie, no niestety, ale płyn do odmrażacz do szyb, płyn do odmrażania, bo inaczej to myślę, że kwestia czasu i nidyrydy. I zobaczcie, co w końcu upolowałam. Mam w końcu tą pastę. I zamierzam już dzisiaj zrobić test chociażby zlewu i zobaczymy sobie, jak to, czy to rzeczywiście jest takie wow, bo długo na to polowałam, ciężko to dostać. Ja sobie to pozabieram tutaj może z tyłu. No. <clears throat> Oczywiście jest też papier, czyścik do naczyń, gąbka. Dobra, to mamy to po kolei. Serek wiejski, śmietana, serek wiejski. Mamy też metkę cebulową. Zupa wiosenna, 8 składników. I będzie, słuchajcie, w tym momencie powiem Wam, co zaplanowałam na cały tydzień. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy mieć zrzutkę, bo mamy tak, 2 kotlety mielone, mamy 3 piersi z kurczaka, takie kotlety usmażone i mamy jeszcze 4 czy 5 pulpecików, do tego kasza, ryż, ewentualnie mizeria i to trzeba zjeść. A na cały tydzień jutro będzie zupa gulaszowa, ale to będzie taka inna zupa, nie tak jak ja robię, więc ona będzie taka dużo lżejsza, taka nie na obsmażanym mięsie, z dużą ilością właśnie warzyw, także tak, to jest to. Mamy 3 zapiekanki, dwie takie dla mnie i dla Szymka.
I tutaj mamy trzecią. Tutaj mamy też pasztetową, drobiową tym razem. Kasza jęczmienna. Ja ten worek rozetnę, wsypię, ponieważ kolejnym daniem będzie krupnik, który sobie zaplanowałam. Mam też papryki. Mam też pieczarki. I dla Szymona czteropak, bo do szkoły żeby miał. Wzięliśmy ponownie, jak 2 czy 3 tygodnie temu, te grubo krojone o smaku cheddar z czerwoną cebulą. Są smaczne, są ok, więc je wzięliśmy. Może ja tak jakoś to ustawię. Herbatniki maślano-kakaowe. Tu mamy jeszcze dla Dudusiów przekąski. Gorzka. Czekolada gorzka z orzechami. Na te żelki była promka. Przy zakupie dwóch na drugi było chyba 20% taniej. Coś było taniej na pewno. To też dla Szymka. Mamy też, słuchajcie, co mamy? Świeczki mamy. Tutaj żeśmy wzięli kiełbasę żywiecką. Smaczne wędliny. Taki duży baton. Ja nie wiem, czy ja w ogóle nie ukroję połowy i połowy nie zamrożę. Mamy jeszcze cały kilogram sera z zeszłego tygodnia, więc nie wiem, czy tego też nie zamrożę. Paczka warzyw właśnie do krupniku. Może chłopaki będą chcieli w niedzielę jakieś ekstra śniadanie sobie zrobić, to wzięliśmy masło, bo jak wiecie, my masła nie jemy, wolimy margarynę. Mamy też kiełbasę parówkową dla odmiany zamiast parówek. Makaron. W razie gdybym potrzebowała na szybko zrobić, no to mam jeszcze, słuchajcie, to pesto zielone, co kupiłam 2 opakowania. I na jedno danie spokojnie wystarczy jeden pojemniczek. Robiłam w tym tygodniu na szybko, potrzebowałam zrobić obiad, więc zrobiłam bardzo pikantne i dla mnie było ok, później to się może przejadło, przeszło i powiedzieli, że jest ostre, no i on miał taką konsystencję jak na spaghetti, także wiecie. Zależy kto co lubi, zostajemy przy zielonym, także makaron i mamy taką sałatkę. Jeżeli nie mizeria, to taka sałatka gotowa i będzie jak ta lala. Dla Szymka cała zgrzewka, bo posmakowała mu ta zielona herbata.
Mamy rolki, ręczniki papierowe, karmę dla Dudusiów. Dzisiaj zrobimy sobie tylko taki szybki, zwykły haul. Nie będziemy tego ciągnąć pod vloga, bo ja muszę jeszcze złożyć Wam vloga na jutro, także mamy też płyn do naczyń, muszyniankę, no i dla Szymka płatki. Co jakiś czas je zmieniamy, niestety owsiane u Szymka to tak niekoniecznie, więc dlatego takie. Chyba jeszcze dalej się przesuniemy. Dwa mleka. W Dino kupiliśmy, słuchajcie, szczypiorek. O, rozłożę mi to na części pierwsze. No bo w Biedronce o tej godzinie to no, nic nie było. Tost pełnoziarnisty. Mąkę Basi i cukier to ja kupiłam w sumie to już wczoraj w Dino. Mamy rybę, ponieważ będzie na obiad, słuchajcie, frytki zrobione z własnych ziemniaków i do tego będzie ryba, bo już Szymek ostatnio pytał, czy będzie. Mamy żel. No i tu jest właśnie ta druga paczka żelków. Holenderskie. Majonez lekki, bo planuję zrobić tą sałatkę, która jest na kanale z brokułem. Kiełbasa podwawelska. Jakoś tak staram się to poustawiać, żeby jeszcze jedno mleko. Kości wędzone, bo w tym tygodniu stwierdziłam, że na kościach wędzonych będę robiła krupnik. Mam jeszcze jakieś skrzydełka z zeszłego tygodnia, bo to porozdzielałam, więc sobie zmieszam. No i mam ponownie dorsza atlantyckiego. Powiem Wam, że kiedyś w ogóle byłam miłośnikiem pangi, ale szybko mi przeszło. Przeszłam wtedy, pamiętam, na Mirunę albo na Mintaja. Mintaj, Miruna. Dorsz też jest bardzo smaczny. No, panga stanowczo nie. Mamy makaron. Ten makaron zawsze musi być, bo szybki rosół, w sensie pomidorowa czy coś, no to no ten makaron musi być. Salami dla Szymka do szkoły. Mamy też paprykarz, słuchajcie, szczeciński. Dwa ogórki właśnie, jakbym chciała tą mizerię zrobić, ewentualnie twarożek. Wzięłam margarynę, bo może ciasto zrobię. Mamy tyle jabłek.
Kaszanka, bo będzie też kaszanka z ziemniakami. Ja nie wiem, czy ja to wszystko zdążę zorganizować w ciągu tygodnia, żeby to było wszystko spełnione. Jak nie, no to część dań się przeniesie po prostu na... Bo nieraz jest tak, że ja planuję posiłek na jeden dzień, a zostaje mi na 2 dni, albo planuję na 2 dni, ale jakimś magicznym sposobem znika. Mortadela. Ostatnio Szymkowi się również przypomniało, że można by było usmażyć. Mielonka tyrolska i szynka konserwowa. Ta jest najlepsza do tostów, a to jest Szymka ulubiona. No i do koszyka wpadło też kawałek boczku, żeby nikogo nie raziło. O. No i dobra. Sałata lodowa kupiona w Dino. Skrzydełka również, bo powiem Wam, mięso było. Mięso w Biedronce było w lodówkach, ale coś tak śmierdziało. Nie mogliśmy dojść z której to lodówki, więc sobie po prostu odpuściliśmy. Ja nie wiem, czy one to będą jadły. Wydaje mi się, że to będzie za twarde. Też piersi z kurczaka, właśnie gdybym chciała zrobić to pesto.
Mamy też
Mamy też ten dar. Wzięłam kilka jogurtów. Ja bardzo lubię te wyśmienity jogurt gruszkowy. Tam są chyba owoce leśne, malina, więc my je lubimy. Oczywiście standardowo mamy banany. Mamy jajka. Z indykiem i z brzoskwinią. Kolejna sałatka. Powiem Wam, że jak zrobiłam sałatkę jarzynową w zeszłym tygodniu, tak zniknęła w 2 dni. Cały duży garnek, także fajnie. Rogalik może Szymek do szkoły będzie chciał. Dwa serki homogenizowane z Piątnicy. Jogurt jagodowy. Mamy też chleb, który też na pewno zamrozimy, bo są dwa. Tak, dwa. Dwa, wszystko sobie położę. Mamy brokuł, więc zrobię tą sałatkę z brokułem, jak nie zapomnę. A jak zapomnę, to mi przypomnijcie w komentarzach, to zostawię Wam w opisie link. Chociaż jak sobie wpiszecie sałatka z brokułem, no to powinno Wam wyskoczyć, w którym to tam vlogu było. I do pracy batoniki. Tu jest jeszcze jeden, czyli w sumie 2, 4, 5 na każdy dzień tygodnia. No i smalec do smażenia, bo ja wolę smażyć na smalcu. Także dobra.
No ten film będzie krótki, no to jest tak stricte typowo haul zakupowy. Nic dzisiaj więcej nie będzie. Ja na pewno dzisiaj tą pastę wypróbuję i może wstawię Wam na Instagramie, więc jeżeli mnie nie obserwujecie, to ja Was zapraszam bardzo serdecznie. Dziękuję nowym osobom, które przyszły.
Mam nadzieję,
Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Buziaczki, pa pa!